Aurelka i Tajemniczy Las Świetlików. W małej wiosce, otoczonej zielonymi lasami i kwiecistymi łąkami, mieszkała dziewczynka o imieniu Aurelka. Każdy wieczór spędzała na skraju lasu, siedząc na swojej ulubionej łące, podziwiając zachody słońca. Aurelka uwielbiała te chwile, kiedy niebo malowało się na różne odcienie czerwieni, pomarańczu i różu. Patrzyła, jak złote promienie słońca powoli chowają się za horyzontem, a cała przyroda uspokaja się na noc.
Och, jak tu pięknie! Każdy zachód słońca jest jak cudowny obrazek namalowany przez samego czarodzieja.
Pewnego wieczoru, gdy słońce już niemal całkowicie zniknęło, Aurelka zauważyła coś niezwykłego. Między drzewami, w gęstwinie leśnej, zaczęły migotać małe, tajemnicze światełka.
Co to może być? Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałam. Śnieżku, chodźmy zobaczyć.
Aurelka, pełna ciekawości, wstała i ruszyła w stronę migoczących światełek, a jej wierny przyjaciel, mały króliczek Śnieżek, podążał za nią. Z każdym krokiem światła stawały się coraz jaśniejsze, prowadząc ich coraz głębiej w głąb tajemniczego lasu. Las, który znała od zawsze, nagle wydawał się inny, jakby krył w sobie magiczne sekrety, czekające na odkrycie. Aurelka czuła, że ta noc będzie wyjątkowa, pełna niezwykłych przygód i tajemnic. Tak oto zaczyna się niesamowita przygoda Aurelki, pełna magii, przyjaźni i odkrywania ukrytych cudów świata. Aurelka i Śnieżek, pełni ciekawości, podążali za migoczącymi światełkami, które tańczyły wśród drzew, prowadząc ich coraz głębiej w głąb lasu.
Śnieżku, te światełka są takie piękne. Ciekawe, dokąd nas prowadzą.
Śnieżek tylko zamerdał uszkami i podskoczył radośnie, jakby mówił: chodźmy dalej, Aurelko. Im dalej wchodzili w las, tym bardziej zmieniał się jego wygląd. Drzewa stawały się wyższe, ich liście bardziej zielone, a w powietrzu unosił się delikatny, słodki zapach kwiatów. Nagle przed nimi otworzył się przepiękny widok, tajemniczy las, jakiego nigdy wcześniej nie widzieli. Wszędzie dookoła były kwiaty o najróżniejszych kolorach, świecące jak małe latarenki, a drzewa miały złote i srebrne liście, które połyskiwały w świetle księżyca.
Śnieżku, popatrz na te cudowne kwiaty. Nigdy nie widziałam czegoś tak pięknego.
Ale to nie był koniec niespodzianek. Gdy Aurelka podeszła bliżej do jednego z drzew, usłyszała cichy, melodyjny głos.
Witaj, Aurelko. Czekaliśmy na ciebie.
Kto to mówi? Czy to drzewo?
Tak, to było drzewo. W tajemniczym lesie drzewa, kwiaty i zwierzęta mogły mówić. Aurelka patrzyła z niedowierzaniem, jak kwiaty poruszają się delikatnie, jakby tańczyły, a z każdej strony dochodziły do niej przyjazne głosy.
Witaj, Aurelko! Jesteś tu, aby odkryć magię naszego lasu.
Śnieżek podskakiwał z radości, a Aurelka uśmiechała się szeroko, czując, że znalazła się w miejscu pełnym cudów. Las był nie tylko piękny, ale także pełen tajemnic i przyjaznych mieszkańców. Aurelka wiedziała, że to początek niesamowitej przygody, która odkryje przed nią jeszcze wiele sekretów tajemniczego lasu.
Śnieżku, myślę, że jesteśmy w najwspanialszym miejscu na świecie. Ciekawe, co jeszcze tu odkryjemy.
I tak Aurelka i Śnieżek wkroczyli głębiej w tajemniczy las, gotowi na kolejne przygody i odkrywanie jego magii. Aurelka i Śnieżek, krocząc przez tajemniczy las, napotkali niezwykłe zjawisko. Świetliki, które prowadziły ich do tego magicznego miejsca, teraz otaczały ich jak maleńkie, migoczące gwiazdki. Ich światło oświetlało drogę, ale było coś jeszcze. Świetliki zdawały się szeptać między sobą, jakby miały do przekazania coś ważnego.
Śnieżku, słyszysz to? Wygląda na to, że świetliki próbują nam coś powiedzieć.
Aurelka delikatnie wyciągnęła rękę, a jeden z świetlików usiadł na jej dłoni, migocząc jasno.
Witaj, Aurelko! Jesteśmy strażnikami tego lasu. Chronimy jego magię i wszystkich mieszkańców.
Strażnikami lasu to takie niezwykłe. Ale dlaczego wasze światło wydaje się słabnąć?
Świetlik na chwilę przygasł, a jego głos stał się smutny.
To z powodu złej czarownicy Mroczki. Zakleła nasz las, chcąc przejąć nad nim władzę. Jej ciemna magia sprawia, że tracimy nasze światło.
To straszne. Musimy coś z tym zrobić. Nie pozwolę, żeby las stracił swoją magię i światło.
Świetlik, widząc determinację Aurelki, rozjaśnił się nieco bardziej i uśmiechnął się do niej.
Dziękujemy, Aurelko. Wierzymy, że możesz nam pomóc. Musisz znaleźć sposób, aby pokonać Mroczkę i uwolnić nasz las od jej zaklęcia.
Zrobię wszystko, co w mojej mocy. Pomożesz mi, prawda, Śnieżku?
Śnieżek podskoczył radośnie, jakby potwierdzając gotowość do pomocy.
Aurelka spojrzała na świetliki, które teraz otaczały ich oboje jak małe latarenki nadziei.
Dziękujemy, Aurelko. Wskazujemy ci drogę do mądrych, starożytnych drzew, które mogą pomóc ci znaleźć odpowiedzi. Będziemy ci towarzyszyć i chronić.
Aurelka ruszyła dalej, prowadzona przez świetliki, z nową nadzieją w sercu i determinacją w oczach. Wiedziała, że czeka ją trudna droga, ale była gotowa na każde wyzwanie, aby uratować tajemniczy las. Aurelka, wiedząc już, że świetliki są strażnikami lasu, a ich światło słabnie z powodu złej czarownicy Mroczki, postanowiła wyruszyć na misję ratunkową. Jej serce było pełne odwagi i determinacji, a Śnieżek nie odstępował jej na krok.
Musimy uratować świetliki i cały las przed mroczką. Nie możemy pozwolić, by jej mroczna magia zniszczyła to piękne miejsce.
Wędrując przez las, Aurelka spotkała nowych przyjaciół, którzy postanowili dołączyć do jej misji. Pierwszym z nich był Zefirek, mały, szybki wiatr, który potrafił przenosić wiadomości na duże odległości.
Witaj, Aurelko! Słyszałem o twojej odwadze. Chętnie pomogę ci w walce z mroczką. Mogę przynosić wieści i ostrzegać przed niebezpieczeństwem.
Dziękuję, Zefirku. Twoja pomoc będzie nieoceniona.
Wkrótce potem spotkali Stokrotkę, mądrą starą sowę, która znała wszystkie zakątki lasu i potrafiła rozwiązywać zagadki.
Witaj, Aurelko. Znam wiele tajemnic tego lasu. Razem możemy znaleźć sposób na pokonanie mroczki.
Dziękuję, Stokrotko. Twoja wiedza na pewno nam pomoże.
Na swojej drodze spotkali również Błyskotka, małego żuka, który miał niezwykłą umiejętność emitowania światła. Był on jak latarka w ciemnościach, rozświetlając mroczne zakamarki lasu.
Cześć, Aurelko, jestem Błyskotek. Mogę oświetlić ci drogę w najciemniejszych miejscach. Razem pokonamy mroczkę.
Dziękuję, Błyskotku. Twoje światło będzie nam bardzo potrzebne.
I tak Aurelka, Śnieżek, Zefirek, Stokrotka i Błyskotek wyruszyli wspólnie na misję ratunkową. Wiedzieli, że czeka ich trudna droga, pełna wyzwań i niebezpieczeństw, ale byli gotowi stawić czoła mroczce i jej mrocznej magii.
Razem damy radę. Uratujemy świetliki i cały las.
Z każdym krokiem czuli, że ich przyjaźń i współpraca stają się coraz silniejsze. Każdy z nich miał swoje unikalne umiejętności, które razem tworzyły potężną siłę. Aurelka prowadziła swoją dzielną drużynę przez gęste lasy i mroczne ścieżki, mając nadzieję, że wkrótce znajdą sposób na pokonanie mroczki i przywrócenie świetlikom ich pełni blasku.
Aurelka i jej nowi przyjaciele, Śnieżek, Zefirek, Stokrotka i Błyskotek, wiedzieli, że aby pokonać Mroczkę, muszą najpierw zebrać jak najwięcej informacji o jej mrocznej magii. Zdecydowali się wyruszyć w głąb lasu, aby odkryć jej słabości i znaleźć sposób na jej pokonanie.
Musimy dowiedzieć się jak najwięcej o Mroczce. Jeśli zrozumiemy jej magię, będziemy mogli ją pokonać.
W lesie są starożytne drzewa, które pamiętają dawne czasy. Mogą znać sekrety mroczki, znam drogę do nich.
Wędrując przez las, drużyna napotkała pierwszą zagadkę. Na drodze leżał kamień z wyrytym symbolem, który wyglądał jak stary runiczny znak.
To stary symbol. Może zawiera wskazówki, które pomogą nam zrozumieć, jak pokonać Mroczkę.
Stokrotka przysiadła obok kamienia, wpatrując się w wyryte na nim znaki. Po chwili milczenia sowa zaczęła mówić.
To runiczny symbol oznaczający światło i mrok. Musimy znaleźć odpowiednie zaklęcie, które połączy te dwa elementy, aby zneutralizować mroczną magię.
Świetnie, Stokrotko, ruszajmy dalej. Każda wskazówka jest na wagę złota.
Gdy dotarli do starożytnych drzew, jedno z nich, majestatyczny dąb, przemówiło niskim, donośnym głosem.
Witajcie, odważni poszukiwacze. Znam tajemnicę Mroczki. Aby ją pokonać, musicie zdobyć kryształ światła, który jest ukryty w sercu lasu. Znajdziecie go, rozwiązując trzy zagadki, które zabezpieczają jego schowek.
Starożytny dąb zapytał.
Czym jest to, co płynie, choć nikt go nie widzi? Zawsze idzie do przodu, lecz nigdy się nie cofa.
To czas. Czas zawsze płynie do przodu.
Drzewo zadrżało, a w powietrzu pojawił się klucz, który zawisł przed Aurelką.
Dobrze, Aurelko. Teraz czas na drugą zagadkę. Co jest kruche jak szkło, lecz mocniejsze niż stal, gdy dwoje ludzi się zgodzi?
To zaufanie jest kruche, ale gdy jest silne, nie da się go złamać.
Kolejny klucz pojawił się w powietrzu, obok pierwszego.
Ostatnia zagadka brzmi, co nie ma skrzydeł, ale potrafi latać? Co może być puste, ale zawsze ma coś w środku?
To balon. Może unosić się w powietrzu, mimo że nie ma skrzydeł i choć może być pusty, zawsze ma powietrze lub gaz w środku.
Trzeci klucz pojawił się w powietrzu, a drzewa otworzyły przed nimi przejście prowadzące do ukrytego schowka.
Zdobyliście trzy klucze. Teraz możecie zdobyć kryształ światła. Użyjcie go, aby pokonać Mroczkę i przywrócić światło naszemu lasu.
Aurelka i jej przyjaciele podziękowali starożytnym drzewom i ruszyli do ukrytego schowka. Znaleźli kryształ światła, który emanował jasnym, ciepłym blaskiem.
Mamy kryształ. Teraz możemy pokonać Mroczkę i uratować las.
Z kryształem światła w dłoni Aurelka i jej drużyna ruszyli na spotkanie z Mroczką, gotowi stawić czoła złej czarownicy i przywrócić lasowi jego dawną magię.
Jesteśmy gotowi. Musimy stawić czoła Mroczce i jej mrocznej magii. Razem damy radę.
Droga do siedziby Mroczki była długa i pełna niebezpieczeństw. Najpierw musieli przejść przez głęboką dolinę cieni, gdzie ciemność była tak gęsta, że ledwie mogli widzieć własne dłonie.
Nie martwcie się, przyjaciele. Moje światło rozświetli ciemność.
Dzięki światłu błyskotka udało im się przejść przez dolinę bezpiecznie. Ale to był dopiero początek. Następnie napotkali labirynt strachu pełen przerażających iluzji i pułapek.
Przeniosę się przez labirynt i pokażę wam bezpieczną drogę. Trzymajcie się razem.
Zefirek śmigał przez labirynt, wskazując bezpieczną ścieżkę. Aurelka i reszta drużyny podążała za nim, unikając iluzji i pułapek. Gdy w końcu dotarli do wyjścia z labiryntu, stanęli przed ogromną, czarną bramą. Za nią znajdowała się siedziba Mroczki.
To tutaj. Musimy być odważni. Razem pokonamy Mroczkę i uwolnimy las.
Aurelka i jej towarzysze wiedzieli, że to najważniejszy moment ich misji. Serce Aurelki biło szybciej, ale czuła w sobie ogromną determinację i siłę płynącą z przyjaźni i wsparcia jej towarzyszy. W ciemnym, ponurym zamku Mroczki wszystko było zanurzone w mroku. Aurelka trzymała kryształ światła w dłoni, który emanował ciepłym blaskiem, rozpraszając cienie wokół nich.
Musimy być odważni.
Nagle z głębi mrocznego zamku wyłoniła się postać Mroczki. Jej oczy błyszczały złośliwością, a mroczna aura wokół niej była przerażająca.
Myślicie, że możecie mnie pokonać? Moja moc jest nieskończona, a wasze światło nic nie znaczy.
Aurelka, trzymając kryształ światła, stanęła twarzą w twarz z Mroczką. Jej przyjaciele, Śnieżek, Zefirek, Stokrotka i Błyskotek, otoczyli ją, gotowi do walki.
Nie boimy się ciebie, Mroczko. Razem możemy pokonać każdą ciemność.
Mroczka rzuciła zaklęcie, próbując zgasić kryształ światła, ale Aurelka i jej przyjaciele trzymali się mocno razem. Stokrotka zaczęła recytować starożytne zaklęcie, które miało uwolnić las od mrocznej magii.
Światło i mrok niechaj moc przenika. Kryształ światła niechaj rozjaśni ciemności.
Kryształ światła zaczął błyszczeć jeszcze jaśniej, rozpraszając mroczną aurę Mroczki. Czarownica krzyczała w gniewie, ale nie mogła zatrzymać rosnącej siły światła.
Nie, jak to możliwe? Moja moc!
Twoja moc pochodzi z mroku, ale nasze światło jest silniejsze, bo płynie z miłości i przyjaźni.
Świetliki dołączyły do Aurelki, otaczając Mroczkę kręgiem światła. Mroczna aura zaczęła się kurczyć, aż w końcu zniknęła całkowicie. Mroczka straciła swoją moc, a las zaczął odzyskiwać swój dawny blask.
Patrzcie! Świetliki odzyskały swoje światło. Nasz las znów jest pełen magii.
Las, który jeszcze chwilę wcześniej był ponury i ciemny, teraz rozkwitał pięknymi kolorami. Kwiaty otwierały swoje pąki, drzewa szumiały radośnie, a zwierzęta wychodziły ze swoich kryjówek, witając nowych bohaterów. Aurelka i jej przyjaciele stali w centrum tego cudownego miejsca, otoczeni wdzięcznymi mieszkańcami lasu. Każdy z nich czuł dumę i radość z tego, co udało im się osiągnąć.
Dziękujemy, Aurelko. Dzięki tobie i twoim przyjaciołom nasz las znów jest bezpieczny.
Twoja odwaga i mądrość przywróciły nam światło. Jesteśmy ci bardzo wdzięczni.
Śnieżek skakał radośnie wokół Aurelki, a Zefirek delikatnie muskał jej twarz, przynosząc chłodne, orzeźwiające powietrze. Błyskotek świecił jeszcze jaśniej, jakby chciał podkreślić triumf ich wspólnej walki.
Razem pokonaliśmy mrok. Nasza przyjaźń jest silniejsza niż jakakolwiek magia.
Świecę teraz jeszcze jaśniej dzięki wam wszystkim!
Mieszkańcy lasu, widząc, że Aurelka i jej przyjaciele uratowali ich dom, postanowili zorganizować wielką uroczystość na ich cześć. Na polanie, pod gwiaździstym niebem, rozpoczęła się radosna uczta. Aurelka, Śnieżek, Zefirek, Stokrotka i Błyskotek bawili się wśród swoich nowych przyjaciół, ciesząc się każdym momentem. Wiedzieli, że ich przyjaźń i odwaga uczyniły las bezpiecznym miejscem na zawsze.
Dziękuję wam wszystkim. Razem dokonaliśmy czegoś wspaniałego. Nasz las znów tętni życiem.
I tak, w blasku świetlików i pod rozgwieżdżonym niebem, Aurelka i jej przyjaciele świętowali swoje zwycięstwo. Las znów był pełen magii, a jego mieszkańcy mogli spać spokojnie, wiedząc, że dzięki odwadze i przyjaźni każda ciemność może zostać pokonana. Koniec.
Koniec.